Skoro zostałem wywołany do głosu, a moje nazwisko, jak wszyscy nie znają, Janusz Uniewicz, jestem prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej Zawkrze w Mławie i jednocześnie radnym Rady Miasta. Muszę powiedzieć, że nie będę ustosunkowywał się do wszystkich wystąpień, które tutaj zostały zaprezentowane na tej sali przed chwilą, ale muszę powiedzieć, że w stosunku do jednego wystąpienia z pewnym zaskoczeniem, zażenowaniem i wręcz niesmakiem odczytałem i wysłuchałem wystąpienia przedstawicielki zespołu Mławiacy. Jestem winien to członkom spółdzielni, mieszkańcom spółdzielni, żeby po prostu na tej sali sprostować pewne dane, które zostały w tym wystąpieniu przekazane. W związku z tym coś takiego chciałem powiedzieć. Zespół Mławiacy pod różnymi nazwami funkcjonuje od kilkudziesięciu lat. Najpierw przy spółdzielni P S S Spójnia, a od kilkudziesięciu bodajże dwudziestu lat funkcjonował przy spółdzielni mieszkaniowej lokatorsko-własnościowej Zawkrze w Mławie. To mieszkańcy i lokatorzy spółdzielni ponosili koszty utrzymania tego zespołu, a te koszty nie były yy, no, niskie. Dowodem na to, że mieszkańcy, zarząd spółdzielni, Rada Nadzorcza dbali o ten, o ten zespół, jest między innymi to, że występujecie Państwo, przynajmniej niektórzy, w strojach ufundowanych i przekazanych nieodpłatnie do Domu Kultury przez Spółdzielnię Mieszkaniową Zawkrze, które zostały sfinansowane ze składek naszych mieszkańców. Sprawa przekazania zespołu do Miejskiego Domu Kultury. Tak, to ja byłem inicjatorem, można powiedzieć, że sprawcą być może tego zamieszania. Ale tak się jakoś złożyło, że kilka lat temu zmieniły się przepisy dotyczące finansowania przez spółdzielczość mieszkaniową działalności tak zwanej społeczno-wychowawczej, a taka działalność, taką działalność prowadził zespół. W związku z tym, że nie można było wprost finansować tego zespołu na dotychczasowych zasadach, tylko na zasadach dobrowol-, dobrowolności, Uznałem, że dorobek tego zespołu, a notabene muszę powiedzieć, że za czasów, kiedy działał przy spółdzielni P S S Spójnia w Mławie, byłem jego członkiem, postanowiłem zwrócić się do pana burmistrza z prośbą o przejęcie i finansowanie tego zespołu. Odbyło się to, o ile pamiętam, w październiku dwa tysiące dziesiątego roku. No ta y, próba y, przekazania tego zespołu trwała bardzo długo. No nie chcę tutaj powiedzieć, że jednym z oponentów przejęcia tego zespołu, no muszę to powiedzieć, była pani dyrektor Radkowska. To ja próbowałem na panu burmistrzu wymóc decyzję o tym, żeby przekazać ten zespół do Domu Kultury. Uważałem i uważaliśmy jako zarząd, że w Miejskim Domu Kultury jest możliwość zabezpieczenia kadry na odpowiednim poziomie, odpowiednio wykwalifikowanej, żeby rozwijać potencjalne możliwości tego zespołu. Również uważałem, że miasto Mława, czy budżet miasta Mławy jest w stanie bardziej zabezpieczyć potrzeby finansowe tego zespołu. W związku z tym od pierwszego bodajże września dwa tysiące dziesiątego roku, jedenastego, tak? Nie, dziesiątego roku, zespół został no, przekazany do Domu Kultury. I ze zdziwieniem tutaj usłyszałem, to znaczy nie usłyszałem, że ten dorobek tego zespołu, udział w tym dorobku tego zespołu miała spółdzielnia mieszkaniowa, a zespół praktycznie istnieje i tylko i wyłącznie od półtora roku. Dopiero kiedy znalazł się pod opieką Miejskiego Domu Kultury. I dla, stąd moje zaskoczenie, zażenowanie i niesmak, że państwo nie pamiętają tych kil-, kilkudziesięciu lat, które, które zespół, w których zespół funkcjonował przy Spółdzielni Mieszkaniowej w Zakrze. To tyle tytułem sprostowania. Dziękuję bardzo.